Ja niestety musiałem od października zakończyć moją współpracę z kanałem sportowym. Będzie trochę skromniej, ale mam nadzieję, że to się utrzyma. Spotkałem się też z opiniami, że jednak Khalidov zajedzie Tomka.
Best Fuel, Twój klucz do szybszej regeneracji. Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony prosto z Dębicy po Filabora Boxing Night jeden. Pan Edward Durda ze mną, dobry wieczór.
Bardzo miło, witam serdecznie.
Mieliśmy we dwóch przyjemność dzisiaj pracować przy tej gali, można powiedzieć we dwóch na mikrofonie.
Tak, tak, na innych frontach trochę ty w centrum wydarzeń, idealnie tam w, śle, w świetle reflektorów. My natomiast z kolegą komentowaliśmy wydarzenia ringowe.
Pierwsza gala Filabora Boxing Night dzisiaj w Dębicy, wrażenia.
Przede wszystkim jestem zmęczony trochę, przyznam, bo jechałem prosto z Warszawy i tak dalej, wiele godzin, natomiast warto było, bo wydaje mi się, że to taka mało ojczyźniana gala, więc e, zawodnicy z regionu, z e, okolic Dębicy, e, zawodnicy boksu olimpijskiego, pięściarze zawodowi, wiadomo, że nie było tutaj jakichś gigantycznych nazwisk, natomiast cała oprawa, cała organizacja gali naprawdę bardzo rzetelna na top. No a zawodnicy przy tej wspaniałej publiczności, która zna się na pięściarstwie, bo Dębica ma też kapitalne tradycje w tym względzie, dawali z siebie wszystko, każdy na swoją miarę, każdy próbował wykazać się, każdy chciał być najlepszą swoją wersją. W związku z tym oglądaliśmy naprawdę fajne, ludzkie takie zawodnicze postępowania.
Nie żałuje pan, że zamiast kanapy i Fame M M A wybrał pan Dębicę i galę boksu?
Ja powiem szczerze, miałem dzisiaj do wyboru komentowanie meczu o trzecie miejsce w Pucharze Narodów Afryki. Jakaś tam Republika Południowej <laughs> Afryki kontra Demokratyczna Republika Kongo. Nie, nie, żartuję, ale to też fajne eventy. Natomiast przyjazd do Dębicy sprawił mi wiele przyjemności, bo chciałem przy okazji po latach odwiedzić to miasto. Tutaj przyjeżdżałem jeszcze jako kibic Stali Stalowa Wola na mecze z Wisłoką Dębica. Parokrotnie też zatrzymywałem się akurat na stacji w Dębicy przy okazji przesiadek z Krakowa do Stalowej Woli i odwrotnie. Także yy, przypomniałem sobie dzisiaj, gdzie dokładnie jest ulokowany stadion Wisłoki. Po raz pierwszy w życiu byłem z kolei na stadionie Iglopolu Dębica, który jak wiadomo summa summarum świętował większe sukcesy od Wisłoki, był w Ekstraklasie. No i zobaczyłem te piękne w, w holu tej hali plakaty i zdjęcia przypominające sukcesy dębickiego sportu, ale i polskiego sportu, bo bracia Lipieniowie, między innymi fantastyczne występy, dwukrotny medalista Mistrzostw Europy Roman Gottfried, który też był częścią historii Stalowej Woli, a później zapisał przepiękne karty dla tego nowego ośrodka, więc takie podróże sentymentalne są dla mnie naprawdę wartością dodaną.
Eee, nie odpowiedział mi pan trochę na pytanie, czy nie żałuje pan, że dzisiaj...
Nie, nie żałuję absolutnie, w żadnym względzie nie żałuję. Bardzo lubię Podkarpacie i inne części Polski również, natomiast do Dębicy mam ogromny sentyment i kiedy padła taka propozycja mniej więcej trzy tygodnie temu, żeby tutaj przyjechać, powiedziałem tak, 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 bardzo chętnie.
Od razu, jest.
I to nie dlatego, że jest to miasto Mateusza Borka. Tak przy okazji swoją drogą akurat dzwonił do mnie inny kolega z kanału sportowego po drodze i tam w innej sprawie, ja mówię, jadę akurat do Dębicy, jakbyś tam powiedział mi, na jakiej ulicy Borek się urodził, to ja sobie też chętnie podejdę, zobaczę, wczuję się w, w, w jego klimat, ale, ale roześmiał się i nie drążyłem tej kwestii, natomiast z Matim się oczywiście znamy od lat, też zawsze była gadka o tym, że jesteśmy chłopakami z Podkarpacia.
Co w takim razie z kanałem sportowym? Bo wiemy, jakie perturbacje ostatnio na, w polskim internecie, jeśli chodzi o kanał sportowy, kanał Zero. Pan związany z kanałem sportowym wielokrotnie na...
Do października byłem związany, ale później, później tak, moje szefostwo z Kanału Plus wydało dyrektywę, w, w imię której trzeba było podjąć decyzję, albo się rozstajemy z Kanałem Plus i możemy sobie wtedy robić inne rzeczy z Kanałem Sportowym, albo się niestety musimy zamknąć na kanał sportowy.
A, czyli już jest...
Ja niestety musiałem od października zakończyć moją współpracę z Kanałem Sportowym.
Ale czy kanał sportowy przetrwa?
Znaczy mam nadzieję, że przetrwa w jakiejś tam formie. Jest trochę gorzej niż było, wiadomo, po odejściu Krzyśka Stanowskiego te osiągi spadają i tak dalej. Natomiast no, są wartością samą w sobie i Mati, i Tomek Smokowski, i Michał Polo, oni też tam e, próbują jakichś nowych ludzi wynaleźć, odnaleźć albo dać m, możliwość pracy przy innych formatach tym, tym, którzy już się w kanale sportowym pojawiali. Będzie trochę skromniej, ale mam nadzieję, że to się utrzyma. To jest e, naprawdę wartościowy moim zdaniem kanał.
Adamek Khalidov. Ostatnie pytanie, szybki typ.
Będę tę, tę walkę komentował dla Kanału Plus, to jest też bardzo fajna rzecz, natomiast uważam, że wygra Tomek Adamek, chociaż spotkałem się...
Czy będzie inna para komentatorów na Kanal Plus, inna para na K S W Epic T V, czy to będzie po prostu pan tym głównym komentatorem?
Nie wiem, jakie będą ostateczne ustalenia. Ja na pewno z Januszem Pinderą mamy siąść do mikrofonów i komentować to. Natomiast y, jeśli chodzi o to, kto wygra, mówię, wydaje mi się, że jednak, y, ponieważ walczą w specjalności stricte pięściarskiej, jednak ostatecznie wygra Tomek, chociaż spotkałem się też z opiniami, że jednak Khalidov zajedzie Tomka, bo Tomek miał zbyt długi rozbrat, ale y, przykłady Bernarda Hopkinsa czy choćby George'a Foremana pokazują, że wiek nie jest aż tak istotny. Tomek jest na tyle dobrym pięściarzem, że powinien sobie mimo wszystko w tej walce, przy całym szacunku dla Mameda, akurat w specjalności stricte pięściarskiej poradzić.
Panie Edwardzie, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Bezpiecznego powrotu.
Jak zwykle miło było mi Cię spotkać i do zobaczenia przy kolejnej okazji.
Dziękuję.
Pozdrowienia dla wszystkich.
Dziękuję bardzo. Best Fuel, twój klucz do szybszej regeneracji.